Dobrze, więc zadbajcie, żeby było Wam teraz wygodnie. I pozwólcie, żeby ciało się całkowicie rozluźniło, wygodnie i ciężko oparło się na macie, na podłożu. Daj sobie pozwolenie teraz na odpoczynek, na rozluźnienie, na uspokojenie myśli. I poczuj, jak uczucie ciężaru i rozluźnienia zaczyna, zaczyna samo wpływać w Twoje pole uwagi. Poczuj, jak zaczynają rozluźniać Twoje stopy, jak rozluźniają się Twoje łydki, kolana. Poczuj przyje-, przyjemny ciężar swoich ud, bioder, pośladków. Poczuj, jak odprężają się Twoje plecy. Wyobraź sobie, że Twój kręgosłup zaczyna się rozluźniać i krąg po kręgu zaczyna opierać się wygodnie na macie. Poczuj, że Twoje łopatki ciężko opierają się, że Twoje barki zaczynają się odprężać. Poczuj przestrzeń w swoich łokciach, w nadgarstkach. Rozluźnij całkowicie dłonie. Rozluźnij szyję. Możesz delikatnie nią pokręcić ze strony na stronę i ułożyć ją na równo po środku tylnej części czaszki. I poczuj, że możesz rozluźnić swoją szyję, że ona nie musi trzymać twojej głowy, może się całkowicie odprężyć teraz.
I poczuj ciężar swojej głowy na macie, na poduszce i odpręż skórę na głowie, skórę na czole, na policzkach, na skroniach. Rozluźnij mięśnie wokół oczu, rozluźnij mięśnie wokół ust i odklej język od podniebienia. I poczuj, jak teraz całe Twoje ciało jest przyjemnie odprężone, przyjemnie ciężkie. Oddech płynie swobodnie przez całe Twoje ciało, delikatnie je masując. Wyobraź sobie, że rozluźniasz też narządy wewnętrzne. Więc poczuj najpierw swój miękki brzuch i poczuj, że rozluźniasz jelita, że jesteś w stanie rozluźnić swój żołądek, nerki, wątrobę, śledzione. Być może nie jesteśmy w stanie tego fizycznie zrobić, ale już samo myślenie o tym i kierowanie tam oddechu sprawia, że nasze tkanki się rozluźniają.
Spróbuj rozluźnić przeponę. Ten nasz duży mięsień, który oddziela jamę brzuszną od płuc. Więc teraz weź troszkę głębszy oddech. Wyobraź sobie, jak ta przepona teraz opada w dół, unosząc twój brzuch. I wydech. Rozluźniasz przeponę i ona wraca do swojego kopulastego kształtu. Rozluźnij płuca i obejmij całe swoje ciało uważnością. I przejdziemy teraz do medytacji z oddechem, więc przejdź proszę do siadu. Jeśli wolisz, możesz zostać w leżeniu. Usiądź oczywiście w swoim wygodnym siadzie, tak żeby jeszcze przez te kilka minut utrzymać ciało w miarę wyprostowane. Jeśli chcesz, możesz oprzeć dłonie na kolanach i ułożyć palce w ulubionej mudrze, bądź po prostu oprzyj dłonie i je rozluźnij. Przymknij oczy i skieruj swoją uważność do środka. I zauważ swój oddech. Poczuj, że w ogóle oddychasz. Poczuj, czy to powietrze przechodzi przez obydwie dziurki nosa, czy obydwie są drożne, czy któraś może jest troszkę przytkana. I poczuj, jak to powietrze lekko drażni Twoje płatki nosa, jak przechodzi przez nos. I wyobraź sobie dalej tą drogę przez gardło, tchawicę. I pomyśl, wyobraź sobie, jak to powietrze wypełnia Twoje płuca. A na wydechu wraca tą samą drogą przez tchawicę, gardło, nos. I poczuj, że powietrze, które wdychasz, jest lekko chłodne, a powietrze, które wydychasz, jest już cieplejsze.
Przez chwilę obserwuj, jak ty to odczuwasz. I zauważ, że kiedy bierzesz wdech, twój brzuch, twoja klatka piersiowa się lekko unoszą, rozszerzają. Wydech całkowicie rozluźnia klatkę piersiową, brzuch. Wdech rozszerza, uaktywnia mięśnie między żebrami, żeby jeszcze pomóc wziąć ten oddech. Wydech całkowicie cię rozluźnia. Klatka piersiowa, brzuch opada. I zaobserwuj to jeszcze jeden wdech. Wydech uwalniasz. Niech wydech przyniesie całkowite rozluźnienie. Teraz będziemy wizualizować sobie strumień światła. Więc z kolejnym wdechem wyobraź sobie, że przez czubek głowy zapraszasz do swojego ciała złote, uzdrawiające światło. I to światło napełnia cię uspokajającą energią. Czyli bierzesz wdech przez czubek głowy, przechodzi uzdrawiające światło. Światło przenika całe twoje ciało. To światło napełnia cię uspokajającą energią. Niech to światło rozleje się po twoich stopach, po twoich nogach, brzuchu, ramionach. Wdech powoduje, że ta energia rozlewa się po całym ciele, po całym organizmie. Wydech oddala zmęczenie, napięcia, niepokój. Z wdechem zapraszasz tą energię, która ma cię uzdrowić, uspokoić, Z wydechem puszczasz wszystkie napięcia, całe zmęczenie. Z wdechem przez nos wciągasz energię, która daje Ci siłę i zdrowie. Na wydechu oddalasz od siebie niepokój, zmęczenie. Utrzymaj jeszcze przez chwilkę to wyobrażenie. Jeszcze jeden wdech, zaproś, zaproś to światło, tą energię. I powoli puść to wyobrażenie i tylko obserwuj swój stan, obserwuj swoje ciało i myśli. I ciesz się tymi chwilami całkowitej ciszy, spokoju, przestrzeni ciała i oddechu. I teraz poczuj, jak uczucie spokoju wypełnia cię od stóp aż po czubek głowy. A teraz pozwól, by to uczucie spokoju wypełniło przestrzeń wokół ciebie. I dalej wypełniaj tym spokojem pomieszczenie, w którym jesteś. I dalej niech to uczucie spokoju i harmonii przeniesie się, rozprzestrzeni się po Twoich sąsiadach, po budynku, w którym jesteś, po najbliższej okolicy.
I w końcu niech to uczucie spokoju i harmonii dotknie wszystkich i wszystkiego. Teraz powoli zacznij wracać do swojego ciała. Wsłuchaj się odgłosy z najbliższego otoczenia. Poczuj na swojej skórze dotyk Twojego ubrania, koca, maty, podłogi, powietrza. Kolejny oddech weź troszkę głębszy, tak żeby dotarł do całego ciała. Z kolejnym wdechem połącz dłonie na wysokości mostka, unieś nieco mostek do góry i pochyl głowę przed sercem. I zachowaj w swoim sercu to uczucie spokoju. I tylko pamiętaj, że tylko Ty masz taką moc, która może uczynić Twoje serce pełnym miłości, spokoju i akceptacji. Więc wypełnij je teraz tymi emocjami. Podziękuj sobie za praktykę. Weź jeszcze jeden wdech i wydech do serca, oczyszczając je z lęku i z niepokoju. Dziękuję Wam bardzo. Namaste.